Сәлеметсіз бе. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Markiem. <laughs> Zaskoczę Państwa, nie Aureliuszem. To ci niespodzianka, prawda? <laughs> Zapraszam dziś na spacer z Markiem Tulliuszem Cyceronem. Nie błąkajmy się już po opłotkach, przejdźmy od razu in medias res. Mamy przecież do czynienia z prawnikiem. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Markowi Tulliuszowi Cyceronowi. Jeśli masz ogród i bibliotekę, masz wszystko, czego potrzebujesz. O, Cyceronie! Zapewne zupełnie nieświadomie, bo nie podejrzewam cię o taką podłość, uderzyłeś w mój czuły punkt, a raczej w moje dwa czułe punkty. Właśnie tych dwóch rzeczy brakuje mi w Kazachstanie najbardziej. Ogrody tutaj są stepowe, ubogie, smagane wiatrem, przywalane zaspami, które utrzymują się od października do maja. A latem te ogrody wystawiane są na 40-stopniowe upały. No, tyle o ogrodach. Swoją bibliotekę zaś zostawiłam w domu. No, ale nie popadajmy w melancholię. Weźmy to zdanie za dobrą monetę i przyjrzyjmy mu się. Jeśli masz ogród i bibliotekę, masz wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli masz bibliotekę, możesz być kim chcesz. Żebrakiem, księciem, detektywem i filozofem. Możesz przenosić się z prędkością światła między epokami. Możesz żeglować po nieznanych lądach i wędrować po nieznanych oceanach. Chyba na odwrót, przepraszam, <laughs> zagalopowałam się. Możesz żyć tysiącami żywotów naraz. Możesz rozmawiać z tymi, których już nie ma na tym łezpadole. Możesz poszerzać swoje doświadczenie bez konieczności wychodzenia z domu. Jeśli masz ogród, również możesz być kim chcesz. Spacerującym podziwiaczem, demiurgiem, designerem, pracownikiem fizycznym. Ogród nigdy się nie znudzi. Możesz godzinami studiować nerwy na liściach poszczególnych roślin, fakturę płatków, konsystencję powietrza zmieniającego się wraz z porami dnia. Powtórzmy. Jeśli masz ogród i bibliotekę, masz wszystko, czego potrzebujesz.
Wspominasz w tej sentencji dwa filary, dwa fundamenty ludzkiego bycia na ziemi, które są według ciebie, mój drogi Marku, Tulliuszu Cyceronie, niezbędne do egzystencji. Ogród symbolizuje oczywiście przyrodę, piękno natury, harmonię. Z kolei biblioteka jest ogrodem wiedzy, odsyłającym nas do krainy rozwoju intelektualnego i duchowego. Pamiętajmy, jeśli masz ogród i bibliotekę, masz wszystko, czego potrzebujesz. Ach, jakże chętnie teleportowałabym się teraz do ogrodów znajdujących się na dachu Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. Jeśli miałabym możliwość wybrać jedno, jedyne miejsce na świecie, gdzie dokonać miałabym swojego żywota, byłby to gmach BUW właśnie. Część dnia spędzałabym w ogrodzie, a część w bibliotece. Ale się rozmarzyłam. Rachmet, spasiba, thank you. Do widzenia, Cyceronie. Do zobaczenia, drogi przyjacielu.